Dzień dobry. Jeszcze sprawdzę, co tutaj. Marzenka, Agnieszka, Kasia, Magda, Karolinka, Anetka, Basia. Cudownie, cudownie, że jesteśmy. I Kasia następna, Ewelinka na Instagramie. Dziewczyny, losujemy karty, żeby już nie tracić dzisiaj cennego, cennego czasu. Cennego czasu. Słuchajcie, najpierw karta mocy, najpierw karta mocy. I co nam dzisiaj w karcie mocy wychodzi? Jestem twórczynią swojego życia. To jest piękna, piękna, piękna afirmacja, bardzo piękna. I powiem Wam, że odkrywam ciągle jej poziomy. Zresztą tutaj na, w naszych porankach kobiecej mocy też odkrywamy tak naprawdę cały czas poziomy tej afirmacji. Uczymy się, co to znaczy być twórczynią swojego życia. Dlatego, że... Słuchajcie, muszę sobie tu chyba to jeszcze trochę... Dzisiaj bardzo technicznie jestem tutaj roz, że tak powiem, <laughs> roz, rozdygotana. Grażynka. Dzień dobry, Renatko. Dzień dobry, Wita, witam Cię serdecznie. I słuchajcie, wracając do tego, dlaczego odkrywamy te poziomy tego jestem twórczynią swojego życia? Dlatego, że, dlatego, że uczymy się, jak to, jak być. Jak być twórczynią, bo bardzo łatwo jest tą afirmację napisać, bardzo łatwo ją jest e, mówić tak zupełnie, wiecie, bez żadnego zastanowienia. Jestem twórczynią, ale w jaki sposób ty jesteś twórczynią swojego życia? Tego się uczymy i tego uczymy się w porankach, tego uczymy się w akademii, ale po to właśnie, żeby, żeby nikt z nas nie pomyślał, widzicie, muszę tutaj, ja mam dzisiaj wrażenie, że to wszystko jakoś mi jest źle ustawione, żeby nikt nie pomyślał, że ja usiądę, ja usiądę i tak naprawdę i już się dzieje, i już się dzieje. W momencie, kiedy podejmujesz świadomą decyzję, że jesteś twórczynią swojego życia, musisz wprowadzić w swoje życie właśnie nowe zasady. Musisz wprowadzić w swoje życie zmiany. Nie wystarczy tylko e, przeczytać afirmację, czy nawet ją przepisać, bo wiecie, że ja jestem wielką zwolenniczką przepisywania i pisania ręcznego. To nie jest wystarczające. To nie jest tak, że ja sobie napiszę albo powiem sobie, o, od teraz jestem twórczynią e, swojego życia. I co? A oprócz tego nie zrobisz nic. Nic nie zrobisz, żeby, żeby chciałabyś, żeby tylko te słowa tak zawibrowały, że one, e, one zmienią wszystko? No tak, sorry, ale tak nie ma. Jestem twórczynią swojego życia, czyli biorę za to życie, ja jako twórca biorę za to życie odpowiedzialność. Wiecie, mówię o tym, dlatego że to jest bardzo spójny temat z tym, co teraz w tym miesiącu robimy. Czy jeżeli jesteś twórczynią swojego życia, To tworzysz jakieś e, twórca, czyli twórca coś tworzy. I teraz pytanie podstawowe miało być inne. Ciekawe, czy... Dobra, to dzisiejsze, co miało być, zostawimy na jutro. Eee, zostawimy na jutro, a dzisiaj, bo przyszło samo, więc widocznie ktoś tego potrzebuje, widocznie któraś z Was bardzo potrzebuje tego, żeby to dzisiaj powiedzieć. Czyli jeżeli ja tworzę moje życie, jeżeli ja jestem twórczynią mojego życia, to pytanie podstawowe brzmi, co stworzyłaś? Co stworzyłaś? I teraz za to, czy jeżeli rzeźbiarz wyrzeźbi jakąś rzeźbę i on jest twórcą tej rzeźby, to czy on powie, jak, jak zobaczy tą swoją rzeźbę, to powie tak, nie, nie, to nie ja stworzyłam, to nie ja stworzyłam, nie mogłam stworzyć takiego, e, takiego paszkwilka. I zobaczcie, i tutaj dokładnie pokazuje się odpowiedzialność, czyli jeżeli stworzysz, jeżeli rzeźbiarz stworzy rzeźbę, która jest, nie podoba mu się, to co wówczas? To on ma powiedzieć, nie, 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 to nie ja stworzyłem, to nie ja ją rzeźbiłem, to nie ja ją wykonywałem. Dokładnie tak samo jest, jeżeli obra- malarz namaluje obraz, to on jest twórcą tego obrazu. Czyli decy- odpowiedzialność za to, jak ten obraz wygląda, jest po jego stronie. Czyli co? Jeżeli mu się nie podoba, to powie, no wiecie co, nie miałem odpowiedniej farby. No nie, nie miałem czasu na stworzenie tego obrazu. No, wszyscy mi przeszkadzali. Chciałem stworzyć dzieło, chciałem stworzyć coś wspaniałego, ale dookoła była burza, wszyscy przychodzili, dzieci płakały. Ja nie mogłem się skupić na stworzeniu tego obrazu. Ale to ty go stworzyłeś. I dokładnie jest tak samo w naszym życiu. I teraz zobaczcie, samo pytanie nam się nasuwa. Powiedziałam wam, że to będzie tydzień pytań. Jesteś twórczynią swojego życia. Nikt inny tego życia nie tworzy. Nikt inny, dziewczyny. W związku z tym, co stworzyłaś? Zadaj sobie pytanie, co stworzyłaś? I teraz może ci się to życie podobać, albo może ci się ono nie podobać. Ale to ty jesteś jego twórczynią. Nikt inny. To jest bardzo trudne pytanie i ja wiem, że, powiem wam szczerze, ja wiem, że te poranki teraz, tak jak wam mówiłam w tym tygodniu, one zmieniły trochę swoją formę. Dlatego, że chciałabym prowokować was do właśnie takich momentów, kiedy przyjdzie wam do głowy jakaś olśniewająca myśl. Takich momentów, w których Prowokacja, być może to nie przyniesie mi chluby, tak? W sensie takim, że e, jak było tylko dobrze i była tylko dobra energia, no to było ekstra. Ale teraz, jak są zadawane pytania, to powiem wam szczerze, że nie wszyscy już będą chcieli na nie odpowiadać. Bo odpowiedź na to pytanie wiąże się właśnie z tym, że trzeba za nią wziąć też odpowiedzialność. Albo ona nam się może nie podobać. Albo to, co jest najczęściej, my nie chcemy jej znać. I słuchajcie, ta odpowiedź na to pytanie, co stworzyłaś, jest kluczowa. I teraz zobaczcie, jeżeli nie chcesz, ty wiesz, co stworzyłaś. Ty wiesz, bo ty masz to życie i ty wiesz, czy jesteś w nim szczęśliwa, czy nie jesteś w nim szczęśliwa. E, dzień dobry, Małgosiu. Ty, ty wiesz, co stworzyłaś. I teraz zobaczcie, ale czasem nie chcesz na to pytanie odpowiedzieć, nie chcesz, żeby ta odpowiedź padła. I co w tym momencie się dzieje? W tym momencie się dzieje to, że... Jakieś hałasy? Ukrywasz przed sobą tą odpowiedź. To nie znaczy, że ona nie istnieje. Ona istnieje. Ona istnieje zawsze. Tylko ty nie chcesz czasami jej zobaczyć. Nie wiem, dlaczego dzisiaj przyszedł taki trudny temat. Nie wiem, dlaczego tak to dzisiaj miało być zupełnie co innego, ale tak jak mówię, skoro przyszedł, to niech będzie, to go zapraszamy. Jesteś twórczynią swojego życia. I od twoich działań, jakie robisz, zależy to, jak twoje życie wygląda. Dziewczyny, mówię wam o tym, dlatego że nas nie uczono takiego bezpośredniego związku z tym, że to, co robimy, to, co myślimy, to, jakie emocje wybieramy, to, jakie wybieramy działania, jest powiązane bezpośrednio z naszym życiem. Zobaczcie, uczono nas takiego pewnego oddzielenia, że życie jest jakie jest i to się w ogóle nie wiąże z tym, co ty, co ty robisz. Ty masz po prostu takie życie, dostałaś takie życie, w życiu ma być ciężko, w życiu masz cierpieć, życie to nie jest sielanka. Zobaczcie, ile takich schematów nam wdrożono. No, po prostu życie jest jakie jest. Nie masz na to wpływu. Zobaczcie, następny po prostu schemat, którym karmiono nas bardzo często.
Czyli uczono nas pewnego oddzielenia od życia. Życie po prostu się tutaj dzieje, a ty jesteś gdzieś obok. I twoje działania nie są konsekwencją później w życiu. Ty nic nie możesz zrobić. Po prostu wstajesz rano i dostałaś takie życie i jesteś po prostu w tym życiu taką aktorką. Ty nie jesteś aktorką w swoim życiu. Ty jesteś jego twórczynią. I dopóki to do, do nas nie dotrze, dopóki ostatni z tych wszystkich schematów nie zostanie gdzieś w nas zauważony i uwolniony, to wówczas, no niestety, nigdy nie będziesz w pełni odpowiedzialna za swoje życie. I oczywiście, że bardzo wiele ludzi nie chce tej odpowiedzialności wziąć. To jest bardzo prosty mechanizm. Dlaczego? No bo może musieliby coś zrobić. Bo może musieliby coś tutaj zadziałać. I zobaczcie, niech idzie to dzisiaj tak jak ten. Jeszcze jedno pytanie tutaj. Tydzień pytań, pytajmy. Stosujmy metodę Leonarda da Vinci. Pytajmy i szukajmy odpowiedzi. Tylko wiecie, tych odpowiedzi takich nie z automatu, tak? Tylko tych odpowiedzi, jakbyśmy pytały o to pierwszy raz. Czy to, co teraz mam, jest dla mnie dobre? I zobaczcie, robimy szereg działań i robimy te szereg działań właśnie z automatu. I może trzeba zadać sobie pytanie, czy to, co robię, jest dla mnie dobre? Czy jechać po prostu na automacie? I zobaczcie teraz następną rzecz, jaka tutaj od razu wyskakuje. Prosty przykład. Jemy, nie wiem, syfulce, tak? Czy ktoś z nas pyta sobie, pyta, zadaje sobie pytanie, czy to jest dla mnie dobre? Nie. Więc, a gdybyś sobie zadała to pytanie i gdybyś musiała na to pytanie dać szczerą odpowiedź, nie, nie jest to dla mnie dobre, to być może wtedy twoje działanie byłoby zupełnie inne. A jeśli twoje działanie byłoby zupełnie inne, to stworzyłabyś inne życie.
Rozumiecie mnie? Że czas zrozumieć, że my nie jesteśmy aktorkami tylko w swoim życiu, gdzie przyszło nam grać rolę. My, każda z was, ja, jesteśmy reżyserkami tego życia. To my tworzymy to życie. Ale od dziecka, moim zdaniem, wychowywano nas tak, że tak nie jest. I my z tym schematem, no nic nie mogę na to poradzić. No sorry, ale no niestety, no urodziłam się w takiej rodzinie, miałam takich rodziców, miałam takie trudne dzieciństwo. Ktoś mnie pokierował, że zrobiłam takie studia, których nie kochałam. Poszłam do pracy, której nie lubię. Zobaczcie, spójrzcie na ten schemat. I nagle sobie myślimy tak, o wow, czyli byłam tylko aktorką, a ktoś cały czas mi mówił, co mam robić i wkładał we mnie takie, ty nic nie możesz, ty nie masz na to wpływu, ty graj swoją rolę, dostałaś taką kiepską, drugorzędną rolę w tym życiu i ty się na to godzisz. Wiecie, na czym polega ta drugorzędność tej roli? Ola, ona polega na tym, że często właśnie mamy w swoim otoczeniu osoby, które nas infekują strachem, infekują nas różnymi swoimi lękami i swoją energią powodują, starają się właśnie wmówić nam, że to jest ta drugo, drugorzędna rola i że to jest twoja rola. Zresztą odgórnie też bardzo często tak jest. No sorry, ale jak słyszymy właśnie, że tak się źle dzieje, tam się źle dzieje, to co to jest? To też jest wpychanie nas w taką drugorzędną rolę. A ty żyj tutaj i ty nie masz prawa na zmianę. Ty nie masz prawa żądać, żeby było lepiej. Ty nie masz prawa oczekiwać, żeby było lepiej. Ty nic nie możesz zrobić. No, to jest w ogóle, abstrahując to od polityki, ale, ale to jest tak, że nie idę na wybory, no bo cóż ja mogę? Nie będę wybierała, e, jak chcę, żeby wyglądało moje państwo, bo cóż ja mogę? Zobaczcie, ten schemat siedzi w nas bardzo głęboko. Ja wiem, bo ja sama bardzo często y, jeszcze takimi myślami idę. Dom ode mnie nic nie zależy. To już jakby tutaj, ale to jest, pokazuję wam to na takim malutkim podwóreczku naszym, rodzinnym, na takim większym podwórku naszej pracy, naszej takiej zawodowej przestrzeni i pokazuję wam to na bardzo dużym podwórku światowym, tak? Na początku to jest trudne, by wziąć odpowiedzialność za swoje życie, myśli, zachowania, decyzje, ale jak już się wejdzie na te tory, to przychodzi moc, że ode mnie zależy, jak poukładam moje życie. Dokładnie tak.
Dziękuję Ci, Justa, za ten komentarz. Ja wiem, że Ty jesteś tutaj na porankach już od dawna i bardzo regularnie. I ja wiem właśnie, że to jest właśnie też wzięcie odpowiedzialności, że ja codziennie rano zasilam się energią do tego, że to ja decyduję. Zobaczcie, jakiego hashtagu ja używam. Dwóch, które używam cały czas, które chcę, żebyście cały czas pamiętały. Jestem zmianą i to ja decyduję. To są dwa hasztagi, które ja kocham, bo one pokazują całość. Oczywiście, jeszcze raz powtarzam, bo ktoś tu może od razu powiedzieć, no ale o czym ty decydujesz? Nie mam wpływu bardzo często na okoliczności zewnętrzne, ale mam wpływ na to, że to ja podejmuję decyzję, jak na nie reaguję i jaką przyjmuję za to odpowiedzialność. Nie mogę narzekać, jeżeli nie mam prawa narzekać, jeżeli ja nic nie zrobiłam, a ludzie bardzo często narzekają albo krytykują, chociaż nic sami nie zrobią. Zobaczcie, ja się bardzo często spotykam na przykład z takimi działaniami, że ktoś wyśmiewa czyjeś działania. Nawet niedawno miałam e, taką, taką sytuację, że była osoba, która e, wyśmiewała pewne działanie robiące przez grupę innych, innych, tu akurat było to kobiet, bo wiecie, że ja obracam się tutaj w tym energii te, tej kobiecej. I za, zastanowiło mnie to, że ona sama nie włożyła i nigdy nie zorganizowała określonych działań, ale była pierwszą osobą, która je skrytykowała. I ja zawsze mówię, proszę, zrób najpierw. Zanim coś skrytykujesz, sprawdź, czy ty byś to zrobiła lepiej. A jeżeli byś zrobiła lepiej, jeżeli byś wiedziała, ile kosztuje to wysiłku, to jeżeli by ci to wyszło lepiej, bo może masz w tym kierunku dar, może masz w tym kierunku jakąś lekkość, to podziel się nią z inną osobą. Pokaż jej. Słuchaj, to można zrobić tak i tak. Ja to zrobiłam i teraz dzielę się z tobą tą wiedzą. Ale jeśli ty nie zrobiłaś, sorry, nic, to nie masz prawa krytykować tych osób, które zrobiły, że tobie się nie podobało. Że co to jest za działanie, a po co one to robią. Ja właśnie zdaję sobie, zadaję sobie pytanie od wczoraj, czy moja dotychczasowa praca jest dla mnie dobra, czy lepiej ją zmienić, czy mi służy, czy szkodzi. Marzenko, ja wiem, uczestniczki Akademii po prostu właśnie zaczynają zadawać sobie pytania i to jest najpiękniejsze. Czy to jest dla mnie dobre? Czy to mi służy?
Ja jestem kreatorką mojego życia. Co stworzyłam? Jeżeli zgodziłam się na tą pracę, która mi się nie podoba, to kto jest tym rzeźbiarzem? Ty. I teraz oczywiście, dziewczyny, że jest trudno, że jest trudno znaleźć pracę. Ja nikogo nie zachęcam do tego, żeby to, żeby rzucić i żeby, nie wiem, mieszkać pod mostem. Ale jeśli staniemy w, sobą, w sobie, w prawdzie z sobą, to tak naprawdę to my na to wyrażamy zgodę, nikt inny. My później za to ponosimy konsekwencje. Ocenianie innych to ulubione zajęcie Polek i Polaków. E, Aga, ja myślę, że mm, myślę, że masz Aga na imię, ale mogę oczywiście się pomylić. E, to jest ulubione zajęcie wielu ludzi. Myślę, że tutaj my mamy też jako naród y, pewne rzeczy do przepracowania, po prostu. Tak? My się też tego uczymy i my też wychodzimy z pewnych schematów, więc dajmy sobie tutaj też właśnie taką wyrozumiałość, że musimy się nauczyć nowych schematów, że musimy z tych wyjść starych schematów. E, Marzenka wyjęła mi to z ust. Kasiu, tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Kasiu, to właśnie po naszej sesji indywidualnej widzisz, jak się to pięknie łączy właśnie z tym, co, e, co Marzenka też napisała. Aga z projektu. Agusiu, no tak! Widzisz, ekstra. Dobrze. I tutaj jeszcze chciałam przeczytać, tylko nie wiem, czy mi się uda to przekręcić. O, to na, na Instagramie niestety, niestety uciekł justy komentarz, ale on jest bardzo ładny i warto go przeczytać jeszcze. I teraz jesteś kreatorką. Jesteś kreatorką. Nie jesteś aktorką. Nie jesteś aktorką w swoim życiu. Choć tak ci na pewno przez wiele lat, dziesiątki lat wmawiano, że jesteś tylko aktorką, że urodziłaś się, takie życie dostałaś, ono się zaistniało, tak? I ty w tym życiu musisz... Pozdrowienia z lotniska z Portugalii. Laura, słuchaj, ja widziałam twoje zdjęcia, totalnie piękne. Zresztą widziałaś, że je lajkuję i serduszkuję. Po prostu dziewczyno, przepiękna podróż, przepiękne zdjęcia, bardzo mi się podobały, bardzo. E, więc wracając do tego tematu, nie jesteś, tak jak mówię, aktorką, jesteś kreatorką. O, to jest piękne. Nie jestem aktorką, jestem kreatorką. Muszę z tego zrobić post, tak? Dzisiaj zamieszczę zaraz, zaraz, yy, zaraz taki post na, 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 naszych, na naszych profilach. Nie jesteś aktorką, jesteś kreatorką. Zadaj sobie pytanie, co stworzyłaś? Czy w tym życiu grasz, czy je kreujesz? Co stworzyłam?
Czy zgodziłam się na rolę drugoplanową w tym pięknym filmie, jakim jest życie? Jeśli tak, to stań teraz w prawdzie i powiedz tak, zgodziłam się na niektóre rzeczy. Tak, to ja wyraziłam na to zgodę. I jeśli przychodzi ci do głowy, nie, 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 to były takie okoliczności, to wiedz, że się w tym momencie oszukujesz. To wiedz, że tak nie jest. I wiem, że to, co teraz mówię, nie przyniesie mi popularności i nie przyniesie mi y, więcej takich y, osób, które, które nie będą chciały wziąć tej odpowiedzialności za swoje życie, którzy, które nadal będą chciały być właśnie y, tymi aktorkami. Takie inicjatywy jak twoja świetnie uświadamiają, że nie, że nie tylko możemy decydować i wziąć sprawy w swoje ręce, ale musimy to zrobić, aby mieć to, co chcemy. Dokładnie tak, Aga. Dokładnie tak. To właśnie, ale to uświadomienie, tak jak tu Aga napisała, to uświadomienie, wiecie, nie przychodzi tak prosto. Ono, im więcej macie w sobie teraz, powiedzmy, obserwujcie siebie. Im więcej teraz macie w sobie sprzeciwu na to, co mówię, czyli gdzieś w was się pojawia, nie, nie, co ona mówi, nie, ja, to mi się zdarzyło. Ja nie miałam na to wpływu. Miałaś. Dziewczyny, miałaś. I to jest ta odpowiedzialność i to jest też ta akceptacja, o której bardzo dużo mówiłyśmy już w poprzednim miesiącu. Miałaś na to wpływ, dziewczyno, miałaś. Ale druga rzecz teraz, która bardzo ważna za tym idzie, ale na tamtą chwilę nie mogłaś zrobić inaczej, bo nie miałaś jeszcze tej świadomości. Pamiętajcie, że ja tu absolutnie jestem ostatnią osobą, która by was wpychała w poczucie winy. Jestem przeciwniczką poczucia winy, bo gdzie jest winny, tam musi być kara, czyli to całkowicie nie jest spójne z moją e, e, teorią, ale też z moim tym, co chcę wam tutaj przekazać, z moim przekazem. Tam, gdzie jest winny, tam będzie kara, a najczęściej ta kara jest skierowana bezpośrednio, my same siebie karzemy. Czyli tutaj pamiętajcie o tym, nie mogłaś wtedy inaczej zrobić, ale teraz już wiesz, teraz już nagle Zrozumiałaś. I teraz możesz wziąć odpowiedzialność za to. Moje kochane zegarynki, dziękuję Wam bardzo. Agnieszka, Kasia, dziękuję Wam za przypomnienie, że już jest siódma i że musimy kończyć. Więc dwa pytania dzisiaj. A jutro zostawimy sobie to, które miało być dzisiaj. Dwa pytania. Co wykreowałaś w swoim życiu? Nie bój się tej odpowiedzi, bo ona jest oczyszczająca. Czasem jest trudna, ale zawsze jest oczyszczająca. Nie bój się tej odpowiedzi. Co wykreowałaś w swoim życiu? I drugie pytanie, jakie jest? Czy to jest dla ciebie dobre? Czy to jest dla ciebie dobre? I to pytanie, czy to jest dla mnie dobre, proszę stosujcie do zwykłych, codziennych czynności. Czy to, że obejrzę serial albo wysłucham wiadomości, które mnie zdołują, czy to jest dla mnie dobre? Prosta informacja. Czy to, że będę siedziała i się zamartwiała, biczowała i e, użalała nad sobą, czy to jest dla mnie dobre? Czy jeżeli będę działała wbrew sobie, czy to jest dla mnie dobre? Ale czy na przykład w myśl powiedzenia, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, nie można w tym swoim okropnym życiu zacząć dostrzegać choćby małych, ale drobnych rzeczy, wdzięczność? Oczywiście, że tak, ale... E, e, czy jest wtedy więcej samo, samodziejących się dobrych zmian, tych samodzie- nie będzie więcej? Będzie. Ale to i tak, Dorotka, jest wzięcie odpowiedzialności. To też jest akceptacja, że w tym momencie jest tak, jak jest. To też jest, rozwiniemy ten temat. Ważne, trudne, czasem niewygodne i bardzo potrzebne pytania, pisze Danusia. Dokładnie tak. Dorotko, wrócimy jeszcze do tego. Wrócimy jeszcze do tego, myślę, że może jutro, bo już dziś musimy kończyć, bo i tak już przeciągnęłam Was. Także, także jeszcze będziemy, będziemy o tym rozmawiać. Wzięcie odpowiedzialności to też powiedzenie, a na razie jest tak, ale ja zrobię wszystko, znajdę drogę, by to zmienić. Bo tutaj jak się lubi, co się, jak się nie ma, co się lubi, to, co się, to się lubi, co się ma, to niestety jest stary schemat, Dorotka. Stary schemat, że właśnie ty nie masz wpływu lub to, co, to, co masz, bo nie masz wpływu na to, ale poprzez, ale masz poprzez te małe, codzienne działania. Zawsze możesz to zmienić. Buziaki, uściski, za mało czasu, żeby dokładnie wejść w ten temat, ale, ale działamy, ale działamy. Słuchajcie, do zobaczenia jutro o szóstej trzydzieści. Mam nadzieję, że pomimo tych trudnych pytań będziecie ze mną. Okej, pa!